Nasza szkoła, Gimnazjum i Liceum imienia Polskiej Macierzy Szkolnej, została wytypowana jako jedna z 5 szkół w województwie mazowieckim do udziału w projekcie ministerialnym Trening Zwycięzców organizowanych przez Fundację Innowacji Społeczno-Kulturalnych. Aby przybliżyć ideę projektu, państwo Chwedorowicz wystąpili w naszej szkole z godzinną multimedialną prezentacją, w trakcie której w bardzo obrazowy sposób przybliżyli młodzieży wpływ odżywiania, aktywności fizycznej i ćwiczeń psychicznych na ogólną kondycję, zdrowie i możliwości człowieka. Chęć uczestnictwa w projekcie zadeklarowało 176 uczniów. Trening Zwycięzców rozpoczął się 19 października i trwał 21 dni. Nad całością projektu czuwało 3 coachów, przeszkolonych nauczycieli wychowania fizycznego Iwona Smuga, Anna Gryz i Agnieszka Bąk. Wszyscy uczestnicy przed rozpoczęciem treningu i po jego zakończeniu zostali przebadani testem Body Mass Index, do którego potrzebny był pomiar masy i wysokości ciała, testem sprawności fizycznej Zuchory, który obejmował 6 prób szybkości, skoczności, gibkości, wytrzymałości, siły mięśni ramion i brzucha oraz specjalnie dostosowanym dla młodzieży testem pozytywnego myślenia. Były one wykonywane na zajęciach wychowania fizycznego przy współpracy i pomocy innych nauczycieli. Każdy z uczestników otrzymał przewodnik, kieszonkową książeczkę, w której mógł zanotować uzyskane wyniki z poszczególnych testów. Skorzystać z zamieszczonych tam propozycji diet z prostymi przepisami, ćwiczeń rozciągających joggingiem i specjalnie opracowanego treningu wytrzymałości psychicznej na każde 21 dni treningu. Daj sobie chwilę na kontakt z samym sobą, bądź obecny tu i teraz, oddal od siebie negatywne myśli, skup całą uwagę na tym, co robisz. Nieważne, co myślą o tobie inni, ważne, co ty myślisz o sobie. To tylko niektóre hasła, które miały wzmocnić charakter uczestników, ich odporność psychiczną i pozytywne myślenie, warunek wszelkich sukcesów. Aby zapewnić młodzieży możliwość bezpiecznego udziału w aktywności fizycznej na świeżym powietrzu, w ramach realizacji programu 25 października odbyła się inauguracja ścieżek joggingowych.
Serdecznie Was wszystkich bardzo gorąco witam na takiej inauguracji tras biegowych w ramach treningu zwycięzców. Witam i pozwoliłem sobie jako pierwszy zająć głos jako gospodarz tego obiektu. Witam Was serdecznie na terenie obiektu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Natomiast głównym organizatorem, inicjatorem jest Gimnazjum i Liceum imienia Polskiej Macierzy Szkolnej i oczywiście osoba, która reprezentuje tę jednostkę, czyli pani dyrektor Jadwiga Ostrowska-Dźwigała, i oddaję głos pani dyrektor.
Ja serdecznie chcę powitać dzisiejszych gości, którzy zechcieli odpowiedzieć na nasze zaproszenie. Witam serdecznie pana burmistrza Krzysztofa Michalika. Witam serdecznie panią Urszulę Serokę, która reprezentuje Starostwo Powiatowe w Mińsku Mazowieckim. I witam serdecznie pana Krzysztofa Palucha, który reprezentuje Nadleśnictwo w Mińsku Mazowieckim. Chciałabym tylko przypomnieć, że to już jest właśnie jedna z części, z elementów tego naszego treningu zwycięzców, czyli bieg. I będziemy już teraz biegać przez 3
Trasy powstały przy współpracy Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Nadleśnictwa Mińska Mazowieckiego. Na uroczystości pani dyrektor Jadwiga Ostrowska-Dźwigała serdecznie przywitała naszych wspaniałych, licznie zgromadzonych uczniów oraz zaproszonych gości.
Jesteśmy z Was dumni. Mam nadzieję, że wszyscy wytrzymacie 3 tygodnie w postanowieniach, jakie sobie założyliście na początku. Chciałabym Was tak organizacyjnie powiedzieć, co będziemy dzisiaj.
Po rozgrzewce, do której ku miłemu zaskoczeniu szczególnie młodzieży przystąpili wszyscy zaproszeni goście bez względu na stanowisko, wiek oraz stopień sprawności i przygotowania do aktywności. Utworzono z uczestników trzy grupy. Pierwsza grupa biegowa ruszyła w 2,5-kilometrowy dystans jako pierwsza. Zaraz za nimi podążyła grupa marszowo-biegowa. Na czele trzeciej grupy marszowej stanęła pani dyrektor, przewodząc grupie zaproszonych gości. Zwieńczeniem pokonanych odległości był zestaw ćwiczeń rozciągających. Następnie szczęśliwi i zarumienieni biegacze zostali zaproszeni na świetlicę, gdzie dyrektor obiektu Robert Smuga przybliżył młodzieży zasady ogólnodostępności i powszechności obiektów MOSiR.
Zwieńczeniem uroczystości było wysłuchanie przez uczestników kilku krótkich wykładów na temat joggingu i roli wody w organizmie. Nie była to jedyna akcja zachęcająca młodzież do zdrowego stylu życia. Hitem w szkole okazał się Dzień Sałatkowy. 9 listopada od samego rana we wszystkich klasach przy pomocy wychowawców młodzież, korzystając ze wskazówek zawartych w kieszonkowych przewodnikach, jak i przepisów własnych, przygotowywała kilogramy kolorowych sałatek, którymi mogła poczęstować na długiej przerwie zaproszonych gości, jak i swoich rówieśników ze szkoły. Akcja przerosła wszelkie oczekiwania, jeśli chodzi o formę i ilość. Wszyscy uczestnicy mogli spróbować każdej sałatki, którą podawali im przedstawiciele klas pełniący rolę kelnerów. Lunch sałatkowy tak bardzo spodobał się wszystkim, że padła propozycja kontynuowania tej formy w naszej szkole. Jesteśmy za.
Dzisiaj dzień sałatkowy i jest to jeden z dni w ramach projektu Trening Zwycięzców. Te sałatki pachną wspaniale, wyglądają również wspaniale, więc nie będziemy tutaj Wam długich przemówień serwować, bo będziemy serwować sałatki. Ale chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że ten trening zwycięzców, ten projekt spotkał się z takim szerokim odzewem, z takim dużym zainteresowaniem uczniów gimnazjum i liceum. Dlatego, że wiem, jak bardzo się angażujecie w ten projekt. Bardzo się cieszę, że rozumiecie, co to znaczy zdrowy styl życia.
Zapraszam wszystkich do poczęstunku. Dziękuję bardzo.
Mieliśmy duże wsparcie ze strony nauczycieli. Bardzo nam pomagali i na lekcjach WF-u, i poza zajęciami WF-u. Dużo cennych informacji.
Jak do tej pory to jest coś takiego, że przychodzimy do domu po szkole, siadamy przed komputerem, siedzimy na jakichś Facebookach i innych stronach, a tak to robimy coś ze swoim życiem i sprawiamy, że staje się lepsze. Najbardziej ze wszystkich aktywności podobały mi się te, które robiliśmy całą szkołą, bo kiedy się widzi tyle osób ćwiczących, to od razu ma się większy zapał do pracy. Ale oczywiście też pracowałam dużo sama w domu, dlatego że nie zawsze można się zgrać z koleżankami.
Bardzo fajny program w moim odczuciu udało Wam się zrealizować w tej szkole. A fajny dlatego, że to wzbudza w Was radość. A jeśli coś wzbudza radość i takie zaangażowanie emocjonalne, to mam nadzieję, że to nie będzie tylko trwało tak króciutką chwilę, na ile jest przewidziany program tutaj do realizacji w szkole. Bo te 3 tygodnie to nie jest zbyt dużo czasu. Ale jeśli są emocje, jest zaangażowanie, jest frajda, jest radość, to na pewno będziecie to realizowali dosyć długo poza zajęciami szkolnymi. Lada moment będzie uruchomione lodowisko. Cały czas jest basen, są spacery, są te trasy biegowe, naprawdę odpowiedni ubiór i możemy z niej korzystać przy każdych warunkach pogodowych. Spadnie śnieg, jest narciarstwo biegowe. Zawsze można te zbędne kalorie sobie spalić w sposób fajny i sympatyczny.
Biegać, pływać cały czas, o zdróweczko zawsze dbać i rowerem naprzód gnać, by aktywnie spędzać czas. Biegać, pływać cały czas, o zdróweczko zawsze dbać i rowerem naprzód gnać, by aktywnie spędzać czas. Ojej, by aktywnie spędzać czas. Być to, co nas boli, co nas męczy cały czas. Wypić jogurt i kefirek, dobry panie, pozwól nam. Jedzie pociąg z warzywami, selerami i gruszkami. Bardzo dobrze mu się jedzie, bo witamin wagon wiezie. Biegać, pływać cały czas, o zdróweczko zawsze dbać i rowerem naprzód gnać, by aktywnie spędzać czas. Biegać, pływać cały czas, o zdróweczko zawsze dbać i rowerem naprzód gnać, by aktywnie spędzać czas. Ojej, by aktywnie spędzać czas. Ojej, by aktywnie spędzać czas. Ojej, by aktywnie spędzać czas.
Mamy nadzieję, że to dopiero początek drogi, którą będziecie podążać. Wszystkim uczestnikom gratulujemy odwagi i wytrwałości w projekcie oraz życzymy wiary w siebie i wiecznego optymizmu. Pamiętajcie o znanej już nam maksymie: cały świat sprzyja temu, kto nosi w sercu słońce.